Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard i dzisiaj sobie pogadamy o inwestycjach, na których straciłem. Tak, otóż inwestując też tracę pieniądze i również są rzeczy, które mi nie wychodzą, które potem no, końcowo dają stratę. W tym odcinku pokażę Wam takie inwestycje, na których najbardziej mi się wydaje, że potraciłem. No bo pewnie było też kilka jakichś małych, to wiecie, to mi coś nie wyszło i tak dalej, ale w tym filmie jednak postaram się pokazać to, na czym po prostu najbardziej wyszedłem na minus lub co najbardziej po prostu uderzyło mnie w portfel, co pamiętam też oczywiście, bo niektórych mogę też rzeczy nie pamiętać. Przed jeszcze rozpoczęciem filmu zapraszam Was do subskrybowania kanału, bo naprawdę to motywuje i szybkim wstępem Pirate Swapping, strona do moich swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie, macie nawet 10 dolarów przy wymianie z kodem ELZARD, więc serdecznie polecam mojego kodziku, jeżeli akurat chcesz swoje skiny wymienić. Strona nie wlicza ceny charmów i craftów, więc możecie sobie tutaj dużo fajnych crafcioków powyjmować, jest tego od zawalenia. Jeżeli chcesz mnie wspierać i wymienić swoje skiny, to link w opisie i przy wpłacie wraz z moim kodem ELZARD dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów i przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolców. A my co? Przechodzimy do filmu. Ja będę wpisywać inwestycje, które po prostu mi nie wychodziły. No i może zaczniemy od czegoś mniejszego na start. Antwerp kapsuły. Tylko Antwerp kapsuły to jest taki połowiczny temat, bo generalnie na Antwerpie w kurwę pieniędzy też zarobiłem, ale też straciłem. Jak wyglądała sytuacja w Antwerpie? Wiadomo, ja inwestowałem w Antwerp jakby na promocji, też trochę taniej, tam po złotówkę i niżej, to było dawno, dawno temu. I generalnie potem go dokupowałem, potem nawet 2 złote z kawałkiem, co tutaj był. I dobra, potem Antwerp wystrzelił. Ja uznałem, że to miałem po każdej kapsule ze 100 i na przykład po 70 Antwerpów sprzedawałem po 10 zł, bo jakoś tak to wyglądało, że te legendy sprzedawałem. No ale teraz Antwerp spadł. No i też troszkę tak doprzedałem, żeby budżet uzupełnić, bo potrzebowałem na coś pieniędzy, nie miałem czego sprzedać, to sprzedałem troszkę, troszkę, ale to nie pamiętam, troszkę też tych kapsuł. Plus aktualnie są tutaj mniej warte niż 2 zł, więc na Antwerp jestem aktualnie stratny, jeżeli chodzi o to. Wiadomo, overall pewnie na Antwerp jestem zarobiony dużo, dużo bardziej, ale też trzeba to stwierdzić, no jednak też troszkę na tym przewaliłem, też jestem trochę na minus, więc Antwerp tutaj trzeba też wziąć pod uwagę. Wiadomo, jak to każdy może to inaczej oceniać, ale ogółowo pewnie jestem na plus, ale aktualnie no jednak na tym Antwerpie też trochę straciłem. No i kolejnym eventem, który Wam pokażę, będzie oczywiście Paryż. Na Paryżu nic praktycznie nie zarobiłem, chyba że jak wyszedł z gierki, to bo trochę sprzedałem, ale nie jestem pewny, czy to wtedy było, co on tak piknął. Ty, możliwe, ale nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że na Paryżu bardzo dużo straciłem. Wiadomo, kupowałem na promce i po promce trochę tych kapsuł i straciłem, a dosyć dużo w Paryż zainwestowałem. Nie dam Wam kwoty, bo nie rozpisuję wszystkiego, ale dodatkowo też mogę Wam pokazać, co mocno na mi straty przyniosło. Greyhound Holo, w które zainwestowałem właśnie z Paryżu i bo po prostu mi się podobało i stwierdziłem, że to dobra inwestycja.
Troszkę ich sprzedałem drożej, ale to naprawdę czasami ilości lekkie, jak tam czasami właśnie jakieś takie piki były, czy coś takiego się wydarzyło na przykład, bo ja tutaj dużo inwestowałem, wydaje mi się, że gdzieś w tym okresie właśnie to było, po dwa coś. Jak pamiętam, że tutaj pikło, to sobie kilka sprzedałem, bo fajnie, hu, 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 prawie dwukrotność tam pikła, to sobie trochę ich posprzedaję, ale i tak bardzo dużo jest tam. Ja mam ich coś teraz w magazynie jeszcze około 80, a miałem ich ponad 200, więc a pakowałem je po dwa coś, więc to około 500 wpakowałem w te kapsuły, w te naklejki, a zobaczcie, no jestem na nich akurat dużo stratny i jest to jedna z rzeczy, no, którą troszkę żałuję, chociaż jeszcze wierzę w te naklejki, bo one są teraz tanie, wiecie, Paryż jak się gdzieś odbije, one są ładne moim zdaniem, więc one przyszłościowo mają, wiecie, jeszcze jakieś tutaj pole do manewru, no nie? Ale no lipka, lipka, jak to wygląda. Dodatkowo tak samo jeżeli chodzi o Paryż, Apexy. Apex też dużo kupiłem, po prostu ładne naklejki. No i na Apexie no tak samo, no wiecie co, no tak sama historia, no tak też jestem stratny, więc to jest to samo. I dodatkowo na tych autografach V, Jezu, dolarek, V, dolarek M, coś w stylu, nie wiem, jak ten zawodnik się nazywa, no ale możecie sobie wpisać V, dolarek M. Ja tu nie mam nawet na klawie tego dolarka, żeby wpisać, więc no. No i dodatkowo kolejna rzecz, którą straciłem, to już jest najstarsza w ogóle inwestycja, której traciłem, to były RMR. Na kapsułach troszkę, ale to naprawdę dawno temu już było. RMR mi się przypomniał przed tym właśnie filmem, że to o tym też warto by było wspomnieć na tym filmie. No to RMR, wiadomo, na kapsułach troszkę się tam dało stracić. Potem wiadomo, te kapsuły rosły i tak dalej. Ja już miałem ich naprawdę śladowe ilości, wtedy wszystko wyprzedałem praktycznie, co jak pikowo wtedy RMR, wiecie, to była ta górka straszna. Wtedy to posprzedawałem, ale i tak jestem overall tutaj minus na RMR-ze. I najgorsze chyba dwa moje ruchy, jak RMR wyszedł. Wtedy też nie byłem jakimś zaawansowaną osobą, ale zbyt po prostu zaufałem w ten event i słuchajcie tego. Straciłem, pamiętam, na Tylu Gold bardzo dużo, bardzo dużo. Na Tylu Gold na czymś jeszcze. Stwierdziłem, że RMR będzie super eventem, no nie? Jak zaczęła się promka i Tylu Gold sobie tutaj, wiecie, miał jakieś fajne ceny, spadło potem z cen, to kupiłem za jakoś tutaj 200 zł Tylu Golda. Pamiętam, dwa Tylu Goldy po 200 coś złoty. Mówię, dobra, długoterminówka, goldzik, Tylu, przyszłość, przyszłość, nie? Zgarniam pieniądze w przyszłości. Tak się stało, że potem trochę potrzebowałem znów kasy, pamiętam, i moja długoterminówka przestała wypalać na Tylu i gdzieś go selnąłem po jakoś tutaj, nie wiem, 60 zł, coś w tym stylu, nie podam dokładnej ceny. Czyli tyle to podobnie jest pewnie teraz, jak to teraz spadał. I w sumie po części dobrze zrobiłem, bo potem spadł jeszcze niżej, wiadomo, potem był ten pik, no jakbym tu sprzedał, to by było super, nie? Ale już od tamtego czasu, zobaczcie, potem znów się nic nie działo. I jeszcze jednego takiego golda kupiłem, tylko nie pamiętam jakiego, więc nie chcę mówić, ale dwa takie goldy kupiłem i za 60 zł sprzedałem, czyli 120, a kupiłem za ponad 400. No to też duża dosyć strata. No troszkę tych błędów było, ale powiem wam tak, że błędy są potrzebne na markecie. Trzeba jednak inwestować i jak się inwestuje i popełnia te błędy, to potem jednak już się jest ostrożniejszym i niektóre rzeczy się nie wchodzi. Wiadomo, też kilka pewno strat było na jakimś flipowaniu, bo czasami też próbowałem flipować, no to wiadomo, na flipowaniu też się zdarzyło coś tam czasami, no po prostu, wiecie, słabo sprzedać i tak dalej i się to lekko straciło, wyszło, ale ile razy się wyszło na plus, to i tak pewnie jestem dużo, dużo do przodu, więc chociaż tyle z tego. Więc co, jeśli taki film wam się spodobał, zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu z inwestycji. Trzymajcie się, widzowie, cześć, cześć.